Ten facet naprawdę przesadził, to było obrzydliwe. Hej, tu Iwona Kuziora z kanału Ivoadventures, zrób to sam dom i ogród. Dzisiaj jesteśmy w plenerze, dzisiaj jesteśmy na giełdzie staroci w Sandomierzu. Zobaczymy, co tutaj mają. To jest pierwsza giełda w tym roku, więc zobaczymy, czy wiosenne już widać akcenty. Maszerujemy, za chwilę będę przechodziła przez ten płot, więc zapraszam Was na szukanie skarbów. Pierwsza dla mnie, bo w sumie ta giełda trwa przez cały rok. Zawijam kiece i lecę. Siuputupu! Jestem, chodźmy! Po pierwsze chciałabym zobaczyć, czy na tej giełdzie, bo to nie tylko giełda staroci, ale też giełda warzyw i roślin ozdobnych. Skoro jest już marzec, to mam nadzieję, że będą jakieś roślinki. Pamiętajcie, nie ma oglądania bez subskrybowania. Musicie o tym pamiętać. Subskrybujcie, komentujcie, bądźcie aktywni. To dla mnie mega ważne. W tę stronę są rzeczy do domu, w tę stronę powinien być ogród, za mną są koszulki. Idziemy w tym kierunku i zobaczymy, co uda nam się znaleźć. Pierwsze glebogryzarki, możesz pokazać, moja operatorko, już wyjechały z tego placu. <laughs> Sprawdzimy sprzęty ogrodnicze, ale zobaczcie, jest już sezon zmiany opon chyba, więc chyba wiosna już będzie. Idziemy prosto wzdłuż linii tutaj, gdzie jest stacja Orlen i dzisiaj wyjątkowo dużo ubrań. Są też buty, ubrania, kurtki. Tam zobaczymy jakieś pościele, więc tutaj się zrobił dział odzieżowy. Rozpoczynają się kosiarki, glebogryzarki, piękne sprzęty. Nawet jest taka, proszę, z kierownicą kosiareczka. Jest piła, pewnie to jest piła taka do gałęzi. Też mi się przyda w tym sezonie. No i rozpoczynają się rowerki. Z drugiej strony też mamy kosiarki. Bardzo fajne. Ciekawe, czy nowe, czy używane. Niektóre wyglądają jak nowe. Proszę, rozdrabniarka do gałęzi. Zaraz zapytamy się, ile kosztuje. Przepraszam, w jakiej cenie ta rozdrabniarka? 300 zł, bardzo ładnie pracuje. W miarę mały wlot. Potrzebowałabym większego, ponieważ mam na ogrodzie bardzo grube gałęzie. Za mną widzę, że są jakieś już kosiarki, fotele i jakieś kanapy, doniczki. Może coś nam się przyda. W ostatnim odcinku w Rzeszowie pokazywałam bardzo fajne leżaczki do ogrodu i dzisiaj widzę, że tutaj jest jeszcze większy wybór właśnie plastikowych, bardzo fajnych. Ja polecam te leżaczki. W zeszłym roku kupowałyśmy z Magdzią białe. Bardzo fajne, patrzcie, jak się fajnie rozkładają. Akurat pani nam zademonstruje. Ciekawe, ile kosztują. Przepraszam bardzo, w jakiej cenie takie krzesełka? No takie niebieskie na przykład. Po 35 zł.
35 zł za granatowe i stówka za białe. Bardzo dobra cena. Za 35 zł, jak ta pani nie weźmie, to zgarniamy. To jest chyba leżaczek z takim daszkiem od słońca, tylko coś jakby niski. Nie wiem, o co w nim chodzi <laughs> dokładnie. Tutaj za mną, z drugiej strony mamy piękną ławę. Zapraszam Was do obejrzenia tego egzemplarza. I ona ma złote nóżki. Jest bardzo, bardzo ładna. Przepiękny ma blat. Myślę, że do gry w szachy, <laughs> nawet na dywanie, przepiękna. I jesteśmy na kolejnym stoisku. Jaki piękny wieszaczek, proszę. Przepiękny wieszaczek. Zaraz zapytamy, ile kosztuje. Taki na czapki i na ubrania. Zaraz zobaczymy, czyje to jest. Niczyje. Przepraszam. To jest państwa? Jaka cena? 70 zł. Myślę, że za 50 by dało radę. Bardzo ładny, taki z taką siateczką. Kiedyś byliśmy w kawiarni, w której towarzystwo lekko dziabnięte grało w gierkę i taki mieli fan niesamowity. Ja myślę, że chyba to była ta gierka. Zaraz się zapytam, ile kosztuje, ale jestem na 100% pewna, że to jest ta gierka. Ja nie znam tej gierki, ale ma piękną walizkę. Rami, Rumi. Sprawdzimy cenkę. Przepraszam, a ta gierka w jakiej cenie?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. I to jest kompletne, czy nie wie pan?
Po 2 złote. Nie wiem, proszę pani.
Nie wie pan. Dobra. Bierzemy to za dwie dyszki. Jeszcze zapytam, czy może być coś taniej. A za 15 mi pan to sprzeda?
19.
17.
Będzie dobrze.
Dobra, dzięki. <laughs> 2 złote utargowane, zawsze to coś. Zobaczymy, czy to jest kompletne, ale mam nadzieję, bo ma bardzo ładne pudełeczko i bardzo sprawiało przyjemność ludziom, których obserwowałam, że w to grali. Jeśli to znacie, właśnie, o, zapytam się was. Jeśli to znacie, to dajcie znać, czy to fajna gierka, czy znacie ją, jak się w to gra. Może macie jakieś historie z tym związane. Ja w każdym razie biorę mój necesir i odchodzę.
Pamiętajcie, jak będziecie się wybierać na giełdę w Sandomierzu w takich właśnie miesiącach początkowo-rocznych albo w tygodniach, bo to jest w zasadzie to tydzień, ubierzcie się ciepło. Ja dzisiaj mam termo koszulkę pod spodem, więc ubrałam sobie taki cieniutki płaszczyk, ale i tak marznę, jest naprawdę bardzo zimno, niedługo będę miała czerwony nos, więc będziecie wiedzieć, że jest naprawdę zimno. Ciekawostka, wkładam moją zdobycz do mojego plecaczka, którego też zgarnęłam nie na giełdzie staroci, ale na ciuszku. Także drugie życie, proszę, piękny kankenik. Jestem zapakowana, mogę wyruszać. Bardzo ładna lampa. Jaka cena? 45. 45. 45 zł. Kiedyś widziałam taką właśnie, o, jest żaróweczka. Piękna, jak falbanka. Bardzo podobna do tej miski z Jyska, która teraz jest wiralowa. 45 zł, śliczna, tylko kurczę, troszeczkę za długa jak do mojego mieszkania. Dużo bananówek, można sobie tutaj zrobić przegrzebki, znaleźć ładne rzeczy. Ja widzę właśnie dwa ładne różowe kieliszki, takie falbaniaste. O, proszę. Piękne. Tylko że no niestety pouszkadzane. Tutaj w tych bananówkach mamy wszystko po 2 zł i widzę takie salaterki. Nie wiem, czy znacie takie słowo. Ja w takich w dzieciństwie jadłam galaretkę z bitą śmietaną. Można by było sobie tutaj nawet więcej zgarnąć. Albo jakieś małe filiżaneczki na espresso. Też fajnie można tutaj coś odszukać. Dział fitness. Proszę, idziemy pytać o te wszystkie orbitreki. Dział fitness, a obok dla osób, które nie będą ćwiczyć. Nie chcesz ćwiczyć? To bierzesz to i tyle ci już pozostaje. Super orbitrek. Zaraz zapytamy się, czyje to. Proszę, pięknie chodzi, pięknie. Jaka cena? 380. A taki rowerek? 2,5 stówki za rowerek. To dużo. Kiedyś widziałam za 8 dych. Można też wziąć wentylator i od razu się schładzać. A jaka cena tego wózka? 2 stówki. Fajne, bardzo fajne. Przepiękne pieski. Zaraz zobaczymy, ile kosztują. A tutaj jest bardzo podobny koszyczek. Ostatnio kupiłyśmy taki koszyczek, no nie? To tu mamy kolejny koszyczek.
Przepraszam, jaka cena jest od tych piesków leżących dużych? 120 i po stówce, bardzo ładne.
120.
120. Przepiękna lampa. Oh my god, piękna jest, jak muszla. Jak muszla, bardzo ładna. 120 ze złotym tym zaczepem. Piękna. Przepiękna. Porcelanowa, ciężka. To też jest śliczne. Te lampeczki też są urocze. Do sypialni, takie typowo angielskie, nie? Do mieszkania, które ma dużo tapet. Przepiękne. A ta duża lampa? 80 zł. Mosiężna, okej. Mosiężna, faktycznie ma taki ładny kolor tutaj. O, i tutaj ma na dwie żarówki. A, i wiem o co chodzi. To dlatego jest takie coś, bo to się ściąga i to się rozszerza, <laughs> jak takie starodawne lampy plastikowe w kuchni. Piękna. Za 80 zł bardzo ładna. Bardzo, bardzo ładna. Jeszcze sobie przejdziemy i zobaczymy, co zrobimy z tą informacją. Mamy tutaj takie piękne, malowane talerzyki. I właśnie się przed chwilą dowiedziałam, że po 5 zł, więc zaraz sobie tutaj coś zgarniemy. Wszystkie są ładne. Ten chyba mi się najbardziej podoba. Najbardziej do mojej żółtej kuchni. I słuchajcie, one już mają haczyki. To jest mega, mega ważne. Jeszcze takie. Nie ma takiego sprzętu, obok którego przejdę obojętnie, tak? Zaraz dowiemy się, ile to cudo kosztuje. W jakiej cenie to? Za 8 dych pan odda. Białe. No. Fiu, fiu, fiu. Fajne. <laughs> No nie wiem. Przemyślę ten temat. <laughs> Zwykle właśnie w tym miejscu, na końcu tych wszystkich pierdółeczek, zaczynają się meble takimi właśnie ładnymi egzemplarzami. Zawsze jest tu otwarta furgonetka. Dzisiaj jest w niej kredens, który kosztuje 1100 zł. Ale taki nie wiem, czy on jest stylizowany na stary. Niezbyt w moim typie, ale krzesła są bardzo ładne. Krzesła są bardzo ładne. Te są piękne, na przykład na taras. Piękne z taką krateczką. Te są takie bardziej już tronowate. Dużo więcej mają detali. Według mnie troszkę za duże, ale jeśli ktoś chce bardzo wygodne krzesło do kuchni, to może jedno, a porządne. Za mną kolejne stoisko. Tym razem zobaczymy, ile kosztują, na przykład ile kosztuje taki donat dla kotka. Z takim większym otworem dla większego kotka. Przepraszam, jaka cena tego? 50 zł. Bardzo fajne dla większego kotka. Jeśli nie trafiliście w dyskoncie, tak jak ja trafiłam, to macie za 50 zł. Transporterki też są dla zwierząt.
Bardzo fajny, duży transporterek. O. I takie mikro ćwiczenie. Na tym stoisku jest różowa drabina. Głosujcie, czy powinna <laughs> zabrać ze sobą różową drabinę. Przepiękna różowa drabina, aluminiowa. Jeśli ktoś chciałby ze mną współpracować i ma w ofercie go-karty, to jestem chętna. Właśnie tutaj jeden zobaczyłam za 750 zł i widzę go w ten sposób. Malujemy go na żółto lub na różowo, jak różowy piekarnik i jeżdżą wszyscy dookoła rynku w Rozwadowie. <laughs> W jakiej cenie jest ten zielony fotel niski? Ten taki miękki. Zobaczymy go z bliska. Piękny. Można sobie przetestować? Ale super. To czemu pan na tym fotelu nie siedzi? <laughs> Jak jest taki wygodny.
Nawet aktywny seks można uprawiać.
Dobrze. A za 200 zł? By pan to puścił? Nie. To nie jest w cenie. Takich rzeczy w cenie nie ma. Nie, to wtedy po prostu go nie chcemy. No, za 200 pan, tak? Przed chwilką testowałam bardzo fajny, piękny, zielony fotel i stówkę bym utargowała bez problemu, ale pan nas zniesmaczył i powiedziałam, że od niego nie kupię. Także proszę nas nie zniesmaczać. W takich pudełkach nie zawsze są talerzyki albo jakieś takie nieładne rzeczy, ale czasami może się też trafić, o, proszę, bardzo ładna lampa. Na takiej kolumnie do lekkiego odczyszczenia. Niezbyt ciężka, ale bardzo, bardzo ładna. Po 30 podoba się zielony kolor, zatem idziemy pytać o te fotele. Przepraszam, jaka cena tego fotela? To niech pan od razu zapyta, czemu tak drogo. <laughs>
Foteliki za 130 zł.
Dobra, dobra, dzięki. Dobrze, jesteśmy na kolejnych bananówkach. Co tu ciekawego można znaleźć? Kieliszki, filiżanki, talerzyki. Tutaj zwykle rzeczy kosztują około 5 zł, tak bym obstawiała średnio.
Idziemy dalej. Mniej więcej w tej części giełdy kiedyś kupiłam moje baterie do łazienki. Tutaj w tym momencie widzimy innego rodzaju rzeczy, ale można zawsze sobie też coś wyłapać. Na przykład takie krzesło. Bardzo stabilne, z pewnością bardzo wygodne. I ma taki uchwyt właśnie fajny do przenoszenia, więc to krzesło według mnie warte uwagi. Tam są jakieś komody, ale to nie jest za bardzo w moim guście. Przejdziemy dalej i zobaczymy jeszcze takie fotele a la Ludwik i kryształy. Przepiękny kwietnik. Nie, nie dla mnie, bo mam kotka, ale przepiękny kwietnik. Paprotkę tu widzę w jasno-zielonym odcieniu. Piękna. Albo do łazienki na przykład gdzieś w rogu. Bardzo ładny egzemplarz. O, podwyższona doniczka do uprawy. Proszę, na balkon. Bardzo fajna. Zardzewiała, ale przecież tutaj się i tak wkłada jakiś plastik albo można sobie to wyścielić. Bardzo ładna taca. No, piękna. Ile ona kosztuje? 120, ale piękna jest. Bardzo ładna. Piękne łabądki. Jest więcej ich. Jest jeszcze takie cosik. W jakiej cenie są te talerzyki? Po 10 zł. Tu mamy bananówkę, gdzie są właśnie podstawy do lamp. Taka lampka. Jeszcze nie widziałam w życiu takiej lampki, ale myślę, że naprawdę jest efekt przepiękny. Znalezisko, tak myślę. I mamy kolejne bananówki. Kiedyś już widziałyśmy te filiżanki, tylko nie wiem dokładnie, czy to są te. Spójrzcie na to. Przepiękna. Jest jeszcze miętowa, haberkowa, zielona, musztardowa. No przepiękna. Jeśli lubicie taką kawusię, na amerykanę na przykład. Bardzo fajna filiżanka i różne kolorki.
Tu są takie ładniejsze rzeczy. Jest kryształowa na przykład gruszka, przepiękna. Patrzcie, jak tu pięknie błyszczy. Coś pięknego. Tylko nie wiem, do czego to mogłoby służyć. Na przykład jakieś cukierki. Jest lampa solna i w kolorze kremowym. Nie widziałam takiej nigdy. Zawsze widziałam w kolorach takich właśnie lekko różowatych, różowawych. Tu są takie bardziej wyselekcjonowane rzeczy. Bardzo, bardzo ładne. Są też jakieś talerze na ścianę. Już gotowe. I różne figurki, proszę. Jamniczki. Nie wiem, jak się nazywa ta rasa, nigdy nie mogę sobie zapamiętać. O, ten piesek z przodu. Sznaucerki. Tutaj jest jeszcze więcej piesków. Creepy kanapa, ale wazon za nią jest piękny. To wygląda trochę jak karczoch, trochę, nie? Pięknie o to wygląda. Ten wazon jest cudny. Zielony wazon z tyłu też jest piękny. Porozmawiajmy o bażantach. <laughs> Proszę zbliżenie na te piękne talerze mojego operatora. Proszę. Po prostu, nie wiem, czy to jest ręcznie malowane. Podejrzewam, że chyba tak. Piękne szachy. Takich jeszcze nie widziałam. Zaraz zobaczymy, czy tutaj coś jest w środku. Oh my goodness, ale świetne. Zaraz zobaczymy, ile to kosztuje. Bardzo fajne na prezent dla kogoś, bo to jest naprawdę na magnesik. Przepraszam bardzo, jaka cena tego? 45 zł. Prześliczne, błyszczące. Na prezent dla kogoś, kto lubi grać w szachy. Nie musi grać online, może grać na żywo. Tu mamy jeszcze kolejne talerzyki na ścianę. Proszę, taki. To są chyba wszystkie takie same. Czyli wszystkie z zakochaną parą. Nie wiem, czy dawniej się na takich jadło deser, mi by było szkoda. Skoro jest komplet, to chyba się tego używało. Tu są różowe lampki a la Smeg. 4. Można sobie w 4 pokojach to zamontować. Piękny piesek. O i proszę, kaczuszki, jakie piękne. Śliczna kaczuszka, mała kaczuszka i dzieci kaczuszki. Mama kaczuszka i dzieci kaczuszki. Piękne wazony. Trochę wyglądają jak samolot, trochę takie art deco, nie wiem. Bardzo ładne, są dwa. I taki po prostu niespotykana rameczka. Piękna, ramko figurka. Bardzo, bardzo ładna. Przepiękny stolik. Ostatnio pokazywałam takie z TK Maxa, arbuzy i tak dalej. Właśnie na tej zasadzie mocowane. Wygląda jak kropla farby. Zaraz zapytam się, ile kosztuje to. Jaka cena tego stoliczka? 180. Piękne. Przepiękne.
Na dzisiaj to tyle. Przeglądaliśmy mnóstwo rzeczy do domu, kilka rzeczy do ogrodu, więc za dzisiejszy odcinek Wam bardzo serdecznie dziękuję. Możecie napisać w komentarzu, co Wam się najbardziej podobało, co Was zaskoczyło. Może na przykład stolik Kropla, albo na przykład pan, który nas zniesmaczył <laughs> zielonym fotelem. Dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym tygodniu. Zawsze sobota, 10, nowe odcinki. Trzymajcie się, buziaczki, wpysiaczki. Bye, bye!